Jeśli korzystasz z bezpłatnej wersji YouTube, na pewno zdarzyło Ci się spotkać z reklamami. To właśnie dzięki nim serwis wciąż oferuje bezpłatny dostęp i bezpłatne treści. Więc dzisiaj pokrótce omówimy sobie, jakie formaty reklam występują w YouTube. Na początku trzeba powiedzieć, że występują dwa formaty, znaczy dwa techniczne formaty, te, które można pominąć i reklamy, które są niepomijalne. Jeśli przyjrzymy się niepomijalnym formatom reklam, występują dwa główne typy. Są to bumper adsy, krótkie, 6-sekundowe formaty reklam oraz in-stream wideo do 15 sekund. Jeśli decydujesz się na wybór formatu reklamowego, który będzie można pominąć po 5 sekundach, pamiętaj, by materiał przygotować wcześniej odpowiednio, by pierwsze 5 sekund były przyciągające, by były atrakcyjne i by odbiorca nie chciał kliknąć pomiń reklamę. Z formatów reklamowych, jakie jeszcze znajdziesz na YouTube, trzeba wymienić reklamy Discovery, które możesz spotkać w wynikach wyszukiwania na stronie głównej oraz w filmach sugerowanych. Jest jeszcze jedno miejsce, gdzie można się reklamować na stronie głównej w YouTube. Jest to banner MASTHEAD, największe miejsce reklamowe na stronie głównej YouTube. Tyle, żeby je wykupić, należy skontaktować się z przedstawicielem handlowym Google'a bezpośrednio i jest ono zarezerwowane dla największych globalnych graczy. Jak wspomniałem wcześniej, mamy dwa główne typy formatów reklam, niepomijalne i pomijalne. Każdy z nich rozliczamy w inny sposób. O tym dokładnie, w jaki sposób rozliczamy te reklamy, jak dobrać format reklamowy, ewentualnie nawet jak stworzyć reklamę sekwencyjną, opisałem więcej na blogu samnektar, a link do artykułu znajdziecie w opisie do tego filmu.